Ry.
Siemano, z tej strony Slawo. Nagrywałam ten filmik razem z,
Kristoferkiem.
który ona dzisiaj nagrywa akurat. Bo mi się komp zjechał.
No więc, dzisiaj zagramy w znaną, myślę, dość gierkę Battlefield Play for Free.
Ja powiedział. Play for free.
Tak, dokładnie.
Siemano, z tej strony Slawo i witam was bardzo serdecznie, ponieważ dzisiaj razem z
Kristoferkiem.
gramy w TM Natis i bardzo będziemy komentować. Siemano, z tej strony Slawo i
Siemać.
Kristoferek.
nagrywam dzisiaj filmik z San Andreas Multiplayer.
Siemano.
Tutaj bardzo serdecznie Slawo, a ze mną nagrywa.
Kris. Jak zwykle.
Gramy w grę Battlefield Heroes, jak widać. Chyba każdy rozpoznaje tą gierkę.
Siomi z wozu. Mano tutaj Kris, seria Noobs and Masters. Dzisiaj zagramy w trochę taką... Kurde. No, już. Dzisiaj zagramy w trochę taką inną gierkę. Ale zrobiłem ją, ponieważ niektórym takie gry się podobają. Jest to symulator, bus simulator. No zacznij.
Czekaj jeszcze raz.
Prostować. Helikopter.
Dzięki! <laughs> Wiesz? Dzięki, Krzysiu, dzięki. Nowe jakieś.
Czuję laga w powietrzu.
Kara. Ej, nie, to tam ten.
W co? Aha.
Nie! Zaraz ginę!
Co moglibyśmy... O, zginąłeś. <laughs>
Jebut!
No, ale jedziemy. Sprawdzimy multiplayer.
Co jest?
To jest drzewo. Nazwa. Ktoś sobie wpisał nazwę domku. Fajny domek.
Paint. P-A-I-N-T.
Samochody można O Jezus. Tam nas najczęściej można spotkać. No, Sławka rozłączyła, więc będę kończył ten program sam.
Mura trochę. O, mamy kampa. A, mamy kampa, jasne. Super kamp. No dobra.
Ten, którym jeżdżę ja obecnie, którym jeździ Sławek. Chyba wersja premium tam coś więcej oferuje, Slawo.
Brawo!
Mam.
A także, co tutaj jeszcze jest takiego godnego uwagi? Godnego uwagi jest jeszcze na pewno
No dobra, to...
ten styl, że są
Dobra, nie będzie już.
gameplay razem z Krisem, który się miał przedstawić. I nagrywam z gry.
Ja się przedstawiam.
Mój głos. Dziwnie mi się jeździ, ponieważ jeżdżę po dziwnych miejscach.
No już się boję. Ty, Sławek, ja nie włączyłem frapsa.
Nie?
Nie włączyłem frapsa.
No bez jaj.
Nie no, z jajami żartowałem.
Siemano, tutaj bardzo serdecznie Slawo i
Kris.
dzisiaj jest drugi odcinek serii Noobs and Masters MTA.
Slawo. Dzisiaj mamy unpacking mojej nowej klawiatury z Empiku. Dobra, to zaczynamy. Okej, jakieś poduszki dali. No super, super. Ulala, moja klawiatura. No jeszcze jedno pudełko, brawo. Tak wygląda, pewnie widzicie jej w całości. Teraz ją wam pokażę. O. Tutaj jest moja klawiatura. Pokażę wam może na zdjęciu. Jakbyście zobaczyli, tak? To jest moja klawiatura, będę na niej grać. No to dziękuję za obejrzenie mojego unpackingu i no.
Siemano, to jest mój ostatni odcinek z serii no Noobs and Masters, można tak powiedzieć. Chciałem się z wami w tym odcinku pożegnać, bo odchodzę na tak jakby na taką emeryturę. Nie będzie mnie na YouTubie, ponieważ z dużej ilości hejterów, którzy mnie nie lubią. Niestety muszę zakończyć.
Czy nie chcę, żebyś był w odcinku?
No właśnie, niestety muszę zakończyć dawanie filmików i cokolwiek.
Na kanale Noobs and Masters zostaje tylko ja i będą to tylko moje odcinki, ewentualnie jakiś gości typu Dekuba, Drakoma, na przykład.
Więc pa.
Tyle. Nara.
E ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Siema, tu Kris, Horda Gier i wspaniała znana. Mano tutaj Kris, Horda Gier i Euro Truck Simulator 2.
Siemano, siemano, tutaj Kris, Horda Gier i dzisiaj znowu polecimy w War Thunderze trochę niemieckimi samolotami.